Siema, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Jestem BartekPlayGames, a tym odcinkiem, tym filmem chciałbym wam podziękować za to, że jest tutaj 50 subskrypcji na tym kanale. Nie wiem, kiedy to dokładnie wybiło, o której godzinie, ale wchodzę dzisiaj rano. Teraz jest dokładnie 11:34. Ja niedawno wstałem i jestem bardzo zadowolony z takiego wyniku, z 50 widzów, tak. No chciałbym podziękować. Odwdzięczyć to się na razie nie odwdzięczę za bardzo. Może filmami. No dobra. Wdzięczyć się mogę filmami jak na razie. Ja myślałem, że ten 50 widzów nadejdzie w dosyć późnym czasie. A to jeszcze w niecały miesiąc zrobiłem 50 widzów, więc to jest bardzo, no niesamowite. Do czego doszliście, do czego dokonaliście. Czego dokonaliście w ogóle wy, tak? To jest jednak ważne, że to dzięki wam ja jestem. Dzięki wam ja mam 50 widzów. I w ogóle będę się starał wrzucać bardziej regularne filmy. No, bardziej, częściej, częściej, bardziej, tak. Bo teraz za bardzo czasu nie miałem. No to mapa z Heroes mi zmarnowała cały ten czas. No ale dobra, mapy z Heroesów tak się wam średnio podobają, ale postaram się po czymś zamienić. Więc dziękuję jeszcze raz, pozdrawiam, no i cześć.